Cześć, z tej strony Krzysiek ze Stylówy.pro i witam Cię w kolejnym odcinku naszego wideoporadnika Ubierz się na rower. Tym razem powodem tego nagrania jest moje delikatne zmarznięcie podczas dzisiejszej porannej wycieczki. Mamy 13 sierpnia bodajże, albo 14, już teraz nie pamiętam, natomiast 13. Natomiast wbrew temu, co dzieje się w ciągu dnia i mamy te 30 stopni, to poranki zaczynają być już rześkie. Ja to zawsze później odczuwam, ponieważ jeżdżę sobie raczej w tej cieplejszej części dnia, ale dzisiaj wyjechałem wcześniej i przekonałem się, że przy podjeżdżaniu, przy przejeżdżaniu blisko różnych zacienionych miejsc, czy blisko krzaków, troszkę z dala od miasta, o 6, 7 może być już zimno. Przystępujemy więc powoli do omawiania produktów służących dogrzaniu. Najpierw zaczniemy od wszystkich końcówek ciała, które marzną jako pierwsze podczas chłodnych poranków i wieczorów. Dzisiaj zajmiemy się ogrzewaczami, ocieplaczami na palce. Te potrafią często marznąć właśnie jako pierwsze. Dłonie zostawimy sobie na później, na inny odcinek, natomiast teraz zajmiemy się stopami. Otóż ocieplacze na buty służące do zasłonięcia tej najbardziej wentylowanej części, czyli przedniej, powodującej właśnie to odrętwienie palców stóp, można sobie zasłonić ocieplaczem na buty. Niekoniecznie musi to być pełny ocieplacz, taki, który odetnie nas całkowicie od przepływu powietrza i będzie powodował przy wyższych temperaturach zapocenie. Można się po prostu odizolować sobie ten czubek. Znacie te produkty już z naszej oferty od zeszłego roku. Mieliśmy na przykład Castelli, w tym roku też wróci. Teraz dołączył Assos. Natomiast kojarzone są przede wszystkim z takimi dosyć ciepłymi ocieplaczami, ciepłe ocieplacze, już na okres zdecydowanie jesienny, 5-10 stopni. Natomiast w okresie wczesnojesiennym albo późnoletnim przydają się lekkie ocieplacze. I tu z pomocą przychodzi MB Wear, który zrobił takie właśnie nakładki na buty uniwersalne w jednym rozmiarze i cienkie. Cienkie właśnie takie, powodujące tylko to, że jest to delikatnie dogrzany czubek buta takim tutaj delikatnie mechaconym materiałem. I jest to materiał wiatroszczelny i lekko wodoszczelny. I teraz zobaczymy sobie, o dostępności poszczególnych wzorów powiem później. Zobaczymy sobie, jak to wszystko w ogóle pasuje na but. To są akurat buty w tym samym rozmiarze, ale troszkę różniące się krojem, formą. Natomiast zobaczymy sobie, ja to robię pierwszy raz, obiecuję, także też się będę uczył tego całego mechanizmu. Dowcip i cały zabieg tak jakby polega na tym, żeby tu sobie umieścić ten ocieplacz na bucie i Tak go ładnie rozłożyć, żeby zostawić sobie wystający blok i tym samym dogrzać stopę. Trzeba go sobie fajnie ułożyć, żeby się nie kolidował. Tu nam wystaje jakaś metka. Jest to zapewne do obcięcia, natomiast trzeba go sobie tak ułożyć, dobrze rozłożyć, żeby się nie opierał na bloku, a poniżej. O, właśnie tak. I tym samym otrzymujemy dopasowany dobrze do buta, sięgający do jego połowy, ocieplacz, który spowoduje zatkanie tych wszystkich otworów wentylacyjnych, a dalej oferować będzie możliwość wpięcia, ponieważ wpinamy się tutaj tą przednią częścią, która jest całkowicie odsłonięta. Wzorów dostępnych jest kilka, tak jak widać instalacja jest dosyć prosta, tak samo ściąganie. Dostępny jest na przykład białe rowerki, dostępny jest minimalistyczny czarny dla tych, którzy nie chcą mieć żadnego wzoru. Jest dostępny ten wzór lollipop, różowe czaszki i dla fanów Stanów Zjednoczonych coś takiego. Myślę, że jest to super pomysł na taki okres przejściowy, kiedy jeszcze jest za ciepło na pełne ochraniacze, ocieplacze. Zobaczymy sobie, jak to teraz będzie funkcjonowało z tym Maviciem. A plus jest taki tego typu ochraniacze, że można je sobie zdjąć już jak wyjdzie słońce i zrobi się trochę cieplej, schować sobie po prostu do kieszeni i dalej cieszyć się jazdą w komfortowych warunkach.
Możesz też please powiedzieć o tym, że to jest dobre na zjazdy w górach.
Dobre to jest też na zjazdy w górach, na przykład jak lecicie sobie gdzieś, teraz popularne są wakacje w górach, w Alpach na przykład.
Też wiem. Pozdrawiamy z tego miejsca ekipę MJ Pro.
Pozdrawiamy ekipę MJ Pro Tour, która jest właśnie w Alpach i warto jest zabrać sobie na przykład coś takiego na długie zjazdy górskie, ponieważ tam ten zjazd trwa nie tak jak na Mazowszu 30 sekund, a czasami trwa 30 minut i zaczyna się w dosyć niskiej temperaturze i zainstalowanie sobie takiego ocieplacza spowoduje to, że nie wymrozi Wam palców na długim zjeździe, ewentualnie na jeździe w jakiś mroźniejszy, czy nie mroźniejszy, chłodniejszy wyraźnie poranek. Tyle dzisiaj.
Jeden rozmiar, tak?
Jest jeden rozmiar, pasuje na każdy rozmiar buta, na te większe wchodzi, tak jak widać, trzeba się troszkę tutaj z tym posiłować, natomiast warto to zrobić, bo później już jest bardzo dobrze. Porządnie wykonane, fajne kolory, na mniejsze buty też sięga, też obejmuje mniejsze buty, 129 zł od włoskiego MB Weara. Takie fajne, kolorowe ocieplacze na palce przydadzą się w okresie wczesno-jesiennym, czyli już niebawem. Polecam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.